Hej kochani, witamy Was serdecznie, Złotkowscy dla zdrowia, Kasia.
Robert.
Kolejny odcinek jogi w męskim gronie. Dziś będziemy zajmować się trochę nogami, przód i tył. Cztery kolejne pozycje dla panów, żebyście lepiej mogli funkcjonować. Zapraszamy, rozkładajcie maty i widzimy się za chwilę. Panowie gotowi? Cieszę się bardzo. Robert już, jak widać, uzbrojony, z uśmiechem na twarzy. Panowie, do dzisiejszej praktyki będzie potrzebna poduszka. Poduszka, jaką macie w domu, dlatego że będziemy ją używać pod głowę i ewentualnie pod kolano. I krzesło, też krzesło domowe, nic bardziej skomplikowanego. Porozciągamy dzisiaj trochę przód i tył ud, żeby wasza miednica była bardziej mobilna. Zaczniemy od Parśwottanasany, czyli Robert stanie przodem do krzesła, bliżej troszkę, Robciu. Jeszcze, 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 jeszcze. Dobra, prawa noga zostanie z przodu, lewa noga daleko w tył. Może być Zaczynamy od Parśwottanasany, dwa kolana proste. Nie szkodzi, nie szkodzi, nie szkodzi. Prawa noga z przodu. Tu, tu. Jeszcze bliżej. Dobrze. Teraz widzicie, że wszystko jest prawdziwe i nic nie jest zaplanowane. Ręce wyciągają się do przodu. Tak. Proste nogi. Panowie, to co ważne, to żeby nogi były proste. I Robert tutaj już odtwarza na poziomie pamięci ciała, ponieważ po 12 latach wraca do praktyki, że miednica powinna być symetryczna, czyli starajcie się nie puszczać bioder rotacyjnie w żadną stronę, tylko symetryczne biodra i z tego wyciągamy się do przodu. Robciu, likwidujemy syndrom grzybiarza, wydłużamy przód ciała, mostek ciągnie w kierunku brody. Tyle, ile możecie, pamiętajcie panowie. Ważniejsze, żeby kolana były proste i bardzo aktywne, mocne nogi. Są, Robciu? Są. No i jeżeli poczujecie, że trochę się otwiera tył ud i tak dalej, piękne plecy, które pracują, czyli idą w dół, mostek do przodu, nie broda, broda spokojna, to możecie jeszcze ręce troszkę dać do przodu i znowu poczujcie, co się dzieje, tak żeby te plecy się wydłużały. Dech spokojny, wydech, nic na siłę, próbujcie prostować plecy. Nawet jeżeli macie dużą sztywność, to ręce można oprzeć na oparciu i też będzie dobrze. Niczym się nie przejmujcie. Dobra? No to teraz Robert, ręce wracają pod barki. Łączymy stopy z przodu. Pięknie i mamy zmianę. Lewa noga z przodu, prawa noga daleko w tył. Asystent, widzę, już wrócił do pracy.
Dobrze, symetryczne biodra. No i znowu, zaczynacie spokojnie, nie spieszcie się, każda noga jest inna. I to, co jest ważne też, to dociskajcie wewnętrzną stopę, czyli nasadę dużego palucha i stopę skręcamy do wewnątrz. Robert robi to świetnie, świetnie też pracuje z biodrami, więc ja tutaj nie mam co robić. Natomiast uważajcie, cały czas podkreślam na tą symetrię bioder. No i jak poczujecie, że znowu jest miednica ustawiona symetrycznie i czujecie, że macie jeszcze przestrzeń na to, żeby tutaj popracować, wydłużyć, no to pracujemy, tak? Świetnie. Pokażmy jeszcze, Robciu, wariant na oparciu. Ja tutaj docisnę krzesło, bo my nie jesteśmy do niego przygotowani. Ręce idą do przodu i teraz mocno wyciągamy przód ciała. To jest jeszcze fajniejszy wariant dla sztywnych pleców, dla sztywnych tyłów ud, bo wtedy możecie jeszcze fajniej dotrzeć tutaj do rejonu pleców. No i jak skończycie, ręce przenosimy pod barki, łączymy stopy i jeszcze raz zmiana. Prawa noga z przodu, lewa noga do tyłu. Tak. No i znowu zobaczcie, który wariant jest dla Was najfajniejszy, w którym, ale nie najmniej bolesny, tylko taki, gdzie najlepiej docieracie do swojego ciała. Z jednej strony pracując, ale z drugiej strony niech w tej pracy, pamiętajcie, będzie łagodność. Nie walczymy, nie siłujemy się. Widzicie gabaryty Roberta. Jakby chciał się tutaj siłować, to on naprawdę dużo więcej może. Ale to zupełnie nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby podocierać, pootwierać, poszukać przestrzeni. Wy i tak na co dzień macie za dużo tego spinania. Dobra, i ręce Robciu pod barki. Świetnie, łączymy stopy. Mamy zmianę. Troszkę podejdź stopą do przodu. Bardzo ładnie. No i znowu, Robert sam decyduje, gdzie są te ręce, na ile dociera do swojego ciała, gdzie czuje barki, gdzie czuje ramiona, jak się ustawia, czy to napięcie, czy też ból, który czuje, jest taki fajny i okej, czy jest taki już agresywny, mocny i powoduje spięcie. Tego bólu nie chcemy, to jest niedobry ból. Tego się pozbywamy. Pamiętajcie panowie o oddechu. Wdech i wydech. I jak jest wydech, to się rozluźniamy i wydłużamy, tak? Nie ma tak, że walczymy. Dobra, i wracają ręce pod barki najpierw Robciu i dopiero wtedy z wdechem do góry. Tadasana. Ok, no to jak pootwieraliśmy trochę tył ud, to teraz sobie zrobimy przód ud. Będzie Wam właśnie potrzebna poduszka. Położycie sobie poduszkę pod kolanem i zejdziemy w dół. To skoro Robert schodzi w dół, to i ja schodzę w dół, prawa noga do przodu. Daleko, tu postawicie stopę pod siedziskiem, najpierw ustawię. Tutaj długa stopa się dociska. To krzesło jest trochę po to, żeby Robert się mógł od niego odpychać. Do przodu jeszcze stopka. O tak, nie szkodzi. Mostek do góry, łopatki w dół, barki pasywne. O właśnie. Słuchajcie, W jodze nie szukamy absolutnie rywalizacji, nie szukamy sportu, szukamy takiej świadomości ciała, oddechu, miękkości w przeponie, w miednicy, żeby to wszystko poszło z miękkości, nie z siłowania się, nie z dociągania na siłę, ale oczywiście z konsekwencji. Czyli jeżeli robisz wydech i twoja miednica chce zejść w dół, to schodzi w dół. Otwieramy teraz, panowie, zginacze biodrowo-lędźwiowe, całą grupę przód uda, czyli to, co dość mocno jest przykurczone przez cały dzień. I no jest to gruba, gruba grupa mięśniowa, w związku z tym ciężko ją otworzyć, ciężko ją rozciągnąć. To co, zmieniamy stronę. Z wdechem do góry. Poduszka pod kolano, bo kolano nie musi cierpieć. W szkołach jogi mamy koce, a w domu możemy sobie spokojnie podłożyć poduszkę. I teraz to, co Robert już robi też fajnie symetrycznie, ale chcę o tym powiedzieć. Pilnujcie, panowie, żeby stopa nigdzie nie uciekała. Stopa ma być w linii łydki i potem swojego biodra. Bo jak skręcacie nogę do wewnątrz albo idzie na zewnątrz, to mięsień czworogłowy będzie rozciągał jedną z grup, nie z grup, tylko jedną z głów. I nie będzie tego symetrycznego rozciągania. W związku z tym starajcie się raczej robić to symetrycznie. Dociskajcie goleń, no i miękko, jeśli się da, to idziemy w dół. Jak tam u Was? Robert, widzę, że nie używa siły. Powoli, spokojnie pracuje. Świetnie. Dobra. To co? Z wdechem do góry i mamy zmianę. Stopa do przodu. Tak. I mięciutko. Idziemy w dół, miednica w dół, goleń w dół, mostek do góry. I znowu miękko, miękko, miękko rozciągamy, panowie, przód ud, który u Was też na pewno jest dość mocno napięty, bo to jest gruba grupa mięśni, silna, szczególnie u panów jeszcze dodatkowo jest mocniej przykurczona. A z drugiej strony bardzo ważna dla zdrowia dolnych pleców. I ostatni mięciutki wydech, tak żeby miednica zeszła tam, gdzie jest to możliwe. Świetnie. I z wdechem do góry. Pięknie. Ostatnia zmiana. Czwarta noga tak zwana. Tak, poducha pod kolano, druga noga do przodu, dociskamy goleń, miednica symetrycznie i powolutku idziemy w dół. Z wydechami, miękko, powoli, spokojnie. Jeszcze troszkę. Wydech, tak, mostek do góry, łopatki w dół. Mostek do góry, łopatki w dół, mięciutko, z wydechami. Tak, pachwina otwarta.
Jak u Was? Mam nadzieję, że dobrze, z wydechami. Pamiętajcie, wdech to jest zatrzymanie, a wydech to jest to płynięcie i rozluźnianie. I z wdechem do góry. Pięknie. O, tu słyszałam strzał w kolanie. Dobrze, nie będzie Wam już potrzebne krzesło, więc je trochę odstawię. I schodzimy zupełnie do parteru. Możecie mieć poduszkę pod głową. Tak. <laughs> Będzie Wam potrzebny pasek. Prawa noga do góry. Zakładamy pasek za przednią piętę. Chwytamy dwa ogonki paska i teraz tak, panowie, chwytamy, żeby łokcie były leciutko ugięte, barki pasywne. Ta dolna noga jest bardzo ważna, bo ona idzie w dół, wydłuża się. No i teraz kolano proste. I znowu, jak jest wydech i Robert czuje, że tył uda trochę się zaczyna rozluźniać, to przyciąga stopę. Jak czuje, że to już jest koniec, to nie ciągniemy na siłę. Mocne udo z przodu z kolei, czyli napięte udo, tak żeby tu rozluźniał nam układ nerwowy mięsień antagonistyczny, czyli mięsień przeciwny. No i otwieramy. Bardzo dobra pozycja dla osób z problemami w odcinku lędźwiowym, dlatego że odcinek lędźwiowy mamy teraz bezpieczny, a przy problemach z dolnymi plecami bardzo mocno napina się pośladek, tył uda, czyli cała ta taśma tylna. I ona potrzebuje rzeczywiście pracy, ale w związku z tym, że teraz macie zabezpieczone wszystkie wypukliny, przepukliny, kręgozmyki i tak dalej, to możemy spokojnie otwierać tył uda. No to tyle się nagadałam, że z wydechem w dół. Łączymy stopy i zmiana. Lewa noga do góry. Znowu zakładamy pasek za przednią piętę. I nim zaczniecie przyciągać górną nogę, to najpierw ustawiamy dolną nogę, tak? No i znowu obserwujcie. Prosta noga, prosta noga, Robert. O, tutaj się trochę odzywa męskie ego. Spokojnie, wydłużony tył uda, kolano proste, dolna noga aktywna i mięciutko. No i znowu obserwuj, jak się okaże, że mięsień się trochę rozluźnił, czy mi się wydaje, czy ta noga jest ciągle ugięta. Próbuj prostować, próbuj, próbuj. Tak? I też chwytajcie pasek, pamiętajcie, żeby chwycić pasek tak, żeby nie napinać barków, żeby barki były spokojne, szyja spokojna, ręce oddzielnie, tak żeby właśnie nie zamykać, nie zakleszczać. Jeszcze dwa mięciutkie wydechy. Pięknie.
Dobra. To co? Jeszcze raz, tylko tak, żeby zaznaczyć, że zmieniamy jeszcze raz nogi. Te czasy oczywiście możecie dobrać, dopasować do siebie, ale dobrze jest, żeby to była przynajmniej minuta na jedną nogę. No i mięciutko, z wydechami. Tak jest. I znowu. Dół nogi idzie do maty i miękko. Dobrze. No to co? Czwarta noga. Tak, ten czas jest krótszy, żeby pokazać Wam jeszcze czwartą pozycję. Te pozycje otwierające tył i przód uda możecie robić spokojnie co drugi dzień, dlatego że są to grupy mięśniowe. Jeszcze do tego bardzo często je napinamy i one są rzeczywiście do mocnego wypracowania, więc tutaj możecie co drugi dzień spokojnie sobie robić. Ale też pamiętajcie, że w praktyce, czy też w jakichkolwiek ćwiczeniach nie można danej grupy mięśniowej zamęczyć. Czy nie chcemy ciągle ich tam codziennie katować, katować, katować. Absolutnie. Trzeba im dać czas na to, żeby odpoczęły. Dotyczy to również jogi. Czyli jeśli masz sztywne biodra, to nie robimy bioder codziennie, bo tak chcemy, tylko dajemy im odpocząć. Będą wtedy Wam bardzo, bardzo wdzięczne. No to z wydechem w dół. Dobrze. I niewiele zmienimy pozycję, ale zmienimy grupę, która będzie pracowała, czyli dalej w leżeniu. Prawa noga ugięta. Chwytamy za goleń albo za udo i przyciągamy udo do brzucha, rozluźniona stopa, dolna noga aktywna. Tutaj przechodzimy bardziej w zginacze biodrowo-lędźwiowe i w pachwiny. Czyli znowu przechodzimy trochę na przód uda, choć z kształtu tego nie widać, to jednak pracujemy nad pachwinami. Mięciutko. Mięciutko z wydechami znowu. Oddychamy. Pamiętajcie, minuta, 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 minuta. My tutaj ten czas troszeczkę skracamy, ale postaramy się, albo może w przyszłości nakręcimy taki, żeby nie skracać, żebyście byli razem z nami. I z wydechem w dół. I mamy zmianę, czyli prawa noga idzie w dół, lewa noga do góry. Tak, i mięciutko, mięciutko, dolna noga mocna, górna noga aktywna. Jak Wam idzie, panowie? Mam nadzieję, że dobrze. <laughs> I z wydechem w dół. No i mamy jeszcze raz, prawa noga.
Miękko. Zobaczcie, że między prawą a lewą nogą jest różnica i to tak jak Wam zawsze powtarzam, to jest zupełnie normalne. Nie ma człowieka, który by miał identyczne dwie strony. Nie ma człowieka, który by miał tak samo górę i dół otwarte. Dobrze. I na sam koniec, panowie, bardzo istotna sprawa dla nas wszystkich, ale uważam, że dla Was jeszcze ważniejsza, to jest siavasana. Chociaż na 2, 3, 4 minutki otwieramy dłonie, odciągamy barki mięciutko. Staramy się już teraz rozluźnić całe ciało, dłonie, rozluźniamy nogi. Rozluźniamy, rozluźniamy, rozluźniamy barki, ręce, dłonie. Luźniutko, nie wyciągamy, luźno, luźno. O, właśnie. Życzę Wam przyjemnego relaksu i zapraszam na kolejne zajęcia joga w męskim gronie.